Jestem pewna, że to on zabił Boba.
Może być gorąco. Podejście do statku na piechotę jest zbyt ryzykowne, na pewno cię namierzą.
Witajcie, z tej strony swajner, procesy exe i to kolejny odcinek z gry Mirror's Edge.
Musisz się jakoś wślizgnąć niezauważona.
Jak pewnie pamiętacie, ostatnio został nam przedstawiony nowy typ przeciwnika, który nie jest naszym przyjacielem, ale w sumie też nie wrogiem, gdyż jakby tak na to nie spojrzeć, ma w sobie coś z nas, w sensie, że ma w sobie coś, co i my mamy, w sensie, że... Czajcie.
Chyba pora przejechać się na gapę, Faith. Szybko, zanim odjedzie.
Łatwo powiedzieć, żebym szybko się pośpieszył, biorąc pod uwagę, że nie jest to zbyt przyjemne i bezpieczne miejsce. Ha. No i pięknie, bardzo ładnie wykonaliśmy to zlecenie. I skok w bok! Tak też można to załatwić. To jeden ze sposobów, w każdym razie. No i bardzo pięknie.
Co się znajduje na tym statku?
Cholera wie. Być może amunicja, a może ma to coś wspólnego z projektem Ikar.
Cholera wie, najprostsza odpowiedź na świecie.
Kieruj się prosto na pokład, skoro tam widziałaś tego gościa. Jak już go znajdziesz, spadaj czym prędzej. Sporo się tam kręci niebieskich, więc walka cię nie ominie.
Okej, no to jedziemy. Ale ten let's play jest ciekawy. Tyle akcji się dzieje dookoła. To jest niesamowite, wręcz normalnie Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, Bruce Lee, Jet Li, Jason Statham, nie ma, nie, Chuck Norris nawet, nie, tyle akcji nie widzieli, no nie, nie ma tyle akcji nigdzie. Przynajmniej możemy podziwiać tą niezwykle ładnie zrobioną folię. Ale ładna folia. Widziałem wiele gier, ale rzadko kiedy widziałem folię. Okej. Okej, mamy przerąbane. Znacznie. Gdyż nie wiem, dokąd mam biec. Więc biegnę przed siebie, omijając ich tak na wprost. Albo tak. Albo w ten sposób też można. No chyba sobie robisz.
Ej, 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 ej! Młoda! Wiem, że jesteś zmęczona i w ogóle, ale nie pozwolimy sobie na takie chwile wariactwa, gdzie spróbujesz skoczyć sobie. Bo nie o to tu chodzi. Okej. Praktycznie jesteśmy w złym miejscu. Właśnie sobie przypomniałem, że to jest bardzo złe miejsce. Ej! Nie pozwolę się tak traktować! Okej. Rozprawimy się z nimi szybko. Hej, hej, hej. Ej, on jest tu! Nie! Po mordzie się nie bije! Okej, mamy karabin. Powiedziałem, mamy karabin. Ej, można i tak w sumie to załatwić. Nikt nie mówi, że nie. Okej, my powinniśmy być nawet nie wiem gdzie do końca. Ale chyba jesteśmy bezpieczni. Na chwilę. Albo nie. Okej, jesteśmy jednak w dobrym miejscu.
Musisz znaleźć wyjście z pokładów samochodowych, Faith.
Zawsze to jakiś postęp. Dużo kręcenia nas czeka. Można powiedzieć, że... No sami, sami nawet nie wiem, co można <laughs> powiedzieć. Nie mam pomysłu po prostu. Okej, ładnie tutaj. Przez szpary trzeba przejść też. Czasem trzeba, czasem się zdarza. Możemy podziwiać ładne, latające w powietrzu skrawki fundowane nam przez fizykę. Różnego rodzaju. Okej. I niezwykle interesujący element podziwiania naszego cienia i naszych dłoni. Przynajmniej nasze włosy się poruszają dosyć... No, no, to fajnie, nie? Jesteśmy już tu? Nie. Jeszcze mam jakąś pamięć, o co mniej więcej chodzi, więc nie martwcie się. Pamiętam coko cokolwiek. Tak to powiem. O. No idealnie. Faith, nie zawiedź mnie w tym momencie. Zrób wszystko, co możesz, ale mnie nie zawiedź. I pięknie, pięknie, cudownie. Powiedziałbym nawet, że załatwiłaś to tak zgrabnie, jak tylko mogłaś. Ale wystarczająco
Drake mówi, że ma w swojej okolicy sprintera. Ponoć na łodzi jest sporo ruchu, a na górnym pokładzie widział tego twojego gościa.
miło z jego strony.
Bardzo miło zresztą. Aaaa! Okej. Kolejne miejsce, w którym nie chcemy być. Myślę, że bardzo dobrze nam by szło, gdybyśmy trafiali w miejsca, w które powinniśmy być. Kobieto, kobieto, nawet mnie nie denerwuj teraz. Bo naprawdę nie jest to miejsce, w którym chcemy być. Ej, pięknie, i pięknie, i pięknie. No w sumie bardzo zgrabnie, bardzo ładnie załatwiona sprawa. I myślę, że nadajemy się do tego fachu idealnie. Zginęliśmy w ogóle? Chyba nie. Jesteśmy mistrzami w tym, co robimy. Jak na razie idzie nam wyśmienicie, muszę powiedzieć. Nawet gestykuluję teraz w ręczny, bardzo mocny sposób, żeby udowodnić, że jestem idiotą, bo i tak tego nie widzicie.
Pewnie znajdziesz drogę na górny pokład nad tobą w pobliżu pokładu samochodowego sześć.
Spoko, Faith, idziemy na dół. Albo... Albo no, do góry. Okej. To jest ten moment, w który naprawdę nie lubię. Powiedzmy sobie szczerze. Zaraz się dowiecie. Zresztą. Pewnie wy też by nie byliście jego fanem!
Na otwór i podchodź do nich powoli. Pora na rundkę pytań.
Snajperzy! Albo snajper. Myślę, że to będzie... Nie będzie to bezpieczna droga! Okej, to będzie bezpieczna. Ship, ship, shut the whoop! Leken, leken tank! Jest dwóch snajperów? Chyba nie. Chyba mamy chwilę odpoczynku tutaj. Może dostaliśmy w głowę, ale to nas nie zabiło. Hej, chyba wybrałem dobrą drogę w ogóle. Najbardziej bezpieczną. Sop. E! Synek! Matka cię nie uczyła, że nie strzela się do kobiet, które biegną w twoim kierunku? Możesz sobie narobić kłopotów, a tego nie chcesz. O, o, o! Okej, ta walka będzie bardzo... A, nieprzyjemna. Ej, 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 ej! Ej, ej, ej!
To nie jest dobre. No co ty mi robisz tutaj, kobieto? Ej, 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 mamy mało życia, mało życia, mało życia, bardzo mało życia. Bardzo mało życia! Bardzo mało życia! Okej, wróciło nam życie. Okej. Okay. Ej!
Ucieka ci!
Nic dobrego z tego nie wyniknie. Ej! Powoli, nie śpieszymy się w ogóle. Ha, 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 ha. Ha. Okej. Przytypanie poziomu dobra rzecz. Nikomu nie zaszkodziło tak naprawdę jeszcze. Ej, jak już chcesz mnie zabić, to do mnie strzelaj przynajmniej trafnie. Strzelaj równo. I się zamyka.
Trzymaj się go.
Bardzo bym chciał, ale niestety zawodzę na wszystkich kierunkach, jakie robię. No co wy robicie? Myślę, że mam ogromne szanse przegrać to. Ale nigdy, nigdy tego nie wie, gdyż ta gra jest dosyć oskryptowana, więc... A, nieładnie! Bardzo nieładnie. No nie stój w gazie! Kobieto. Jestem bardzo dobrej myśli w tym momencie. Co to miało być? Nawet nie wiem.
Uważaj, Faith.
Okej, to chyba mamy ten sam schemat w ogóle. Okej, tylko będzie trochę trudniej. No czemu nie byłeś tak blisko, kobieto? Dlaczego mi to robisz? Okej, okej. No i pięknie. Cudownie. Ha, ha, ha! Mam zielone spodnie. Nie wiem, czy to powinno tak wyglądać. Okej, naprawdę ta głośność może być wkurzająca czasem i to bardzo.
Dlaczego nie może by to być tak samo głośno, jak w przypadku gry? Bo to naprawdę jest już denerwujące. Okej, mógłbym zafundować jakieś tam efekty specjalne.
Ser? Próbowałam cię ostrzec. Przepraszam.
Ale teraz mamy takie wow, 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 jak to się stało?
Kate, pamiętasz?
Co?
Tego, co zrobiłaś z rodziną. Sprinterzy mają przerąbane. Ikar to ledwie początek.
Mógłbym wam zapewnić jakieś efekty specjalne, zdubbingować to, ale naprawdę, naprawdę te przerywniki są taką małą częścią gry,
Ale chcę żyć, Kate. Dlaczego Paul? Jego kampania zbierała nieoczekiwane poparcie, a potem zaczął grozić niewłaściwym ludziom, wysoko postawionym.
że naprawdę nie trzeba się skupiać na tym zbytnio.
Dowiedział się o więc musiałam go zabić.
Ważne jest to, że to jest ważny moment dla fabuły, więc to jest ważne i ważne i to.
O, przepraszam za Kate. Nie wiedziałam, że jest twoją siostrą.
Ta, strzelanie w miejscu, gdzie jest pełno... No tak, ja zauważyłem nawet prędzej niż ty. Okej, bardzo ładna animacja. I bardzo ładnie kupiony ogień.
Nawet nie pytaj, Mary, okej?
Nie pasujący do całości.
Słyszałem, co trzeba. Słuchaj, Krieg mówi, że zakończyli proces Kate.
Tak szybko?
Cuda przyspieszonego trybu, nie? Uznali ją za winną.
O nie!
Oczywiście, że tak.
Uznali naszą siostrę za winną.
Za niecałą godzinę konwój zabierze ją do więzienia.
Jak oni mogli? Czemu te cienie są takie nienaturalne?
Drake podrzuci gnata w pobliżu nowego budynku C C C. Będę cię informował.
No i okej.
Ruszaj.
To był kolejny odcinek. Bardzo zręcznie załatwione to było wszystko z tej strony swajner, procesy exe. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii gry Mirror's Edge, który zobaczycie niebawem. Pewnie następnego dnia. Jak to zwykle mam w zwyczaju robić. W każdym razie, bye bye!